Rosja do dziś nie chce o tym słyszeć. Już siedemnastego września przedstawiała haniebny atak na Polskę jako wyzwolenie naszych mniejszości. Tak też pisano o tej agresji po wojnie w podręcznikach szkolnych P R L. Tylko że to Józef Stalin razem z Hitlerem był współsprawcą wybuchu drugiej wojny. Policzmy państwa zaatakowane przez Hitlera do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. Polska, Dania, Norwegia, Luksemburg, Holandia, Belgia i Francja. Stalin najechał Polskę, Finlandię, Litwę, Łotwę, Estonię, Rumunię i Mandżurię. Jeszcze przed uderzeniem siedemnastego września na nasz kraj Z S R R przygotował gigantyczną armię. Już pod koniec sierpnia trwała skryta mobilizacja. Nad granicę z Polską przerzucono całe dywizje. Na papierze wyglądało to jak armia nie do zatrzymania. sześćset siedemnaście tysięcy żołnierzy wspieranych przez szesnaście i pół tysiąca pograniczników, pięć tysięcy dział i moździerzy, cztery przecinek siedem tysiąca czołgów, siedemset sześćdziesiąt samochodów pancernych i ponad trzy tysiące samolotów. To była przytłaczająca potęga. Polska mogła przeciwstawić tylko osłabione oddziały Korpusu Obrony Pogranicza i jednostki rezerwowe, które dopiero się formowały. Nie było planu obrony, a meldunki z Moskwy uspokajały, że Sowieci zachowają neutralność. Gdy o świcie ruszył atak, nasze strażnice graniczne były kompletnie zaskoczone. Ta liczebna przewaga przesądziła losy wschodnich rubieży Polski. Sowiecka machina wojenna nie zostawiła Polsce żadnych złudzeń. To był cios przygotowany z zimną precyzją i bezwzględną siłą. Ważne, od teraz dzięki specjalnemu programowi YouTube moje odcinki mają obcojęzyczny dubbing, co pozwala opowiadać o historii Polski światu. Wesprzyj moją pracę, dołączając do grona patronów na Patronite albo przekazując skromny datek via Suppi. Linki w opisie.